Teraz miałeś łatwiejszą kiedyś piłkę, żeby trafić do bramki.
No taką bramkę strzeliłem na Chorzowie, że przypominałem sobie, że analogiczną. Tylko tutaj bliżej do bramki miałem.
A wracając do samego meczu, emocje były do końca.
No byli ciężki przeciwnik, doświadczona drużyna, cała drużyna Zabrze, zawodnicy już po kilka, już po 100 meczów miałem w Ekstraklasie. Widać było to na boisku, jak grali. Dobrze klepali w środku, akurat w pierwszej połowie bardzo ciężko było. Ale dobrze, że wygraliśmy i są 3 punkty.
Jeszcze rok temu grając w drugiej lidze z Legionowią, myślałeś, że zagrasz w pucharach europejskich?
No, wszyscy o tym pytają, powiem dzisiaj. No nie myślałem, żeby trafić do pierwszej ligi, a to do Ekstraklasy trafiłem, jeśli akurat grałem, strzelam bramki. No to bardzo zadowolony z tego.
Medal.
No, bardzo się cieszę.
Tak jak przy losowaniu będziesz zerkał, czy będą kluby tam z twojego kraju?
No jasne, że chciałbym bardzo, żeby z Ukrainy trafiło, ale ciężko byłoby z Ukrainy, bo super wszystkie drużyny, co awansowali do Ligi Europy, są mocne i ciężko by się wygrało.
Przed wami jeszcze jednak, zanim te puchary, dwa mecze, jeszcze możecie o coś więcej zawalczyć.
No jasne, dalej walczymy. Jak trener powiedział, chyba trener już powiedział, że dalej walczymy, przed nami 2 mecze i są potrzebne 6 punktów z tych dwóch meczów. I będziemy walczyć dalej.
Dzikie okazje w sklepach Euro. LED TV Samsung 40 cali 100 Hz za 1399. Smartfon LG L Fino za 499. Zmywarka Bosch, funkcja Vario Speed, opóźnienie startu, klasa A plus AA za 1599 zł. Euro, lider rynku RTV i AGD w Polsce.